5.
7.
8.
Pas.
Słowa kończące się na O.
No.
To jest ciężkie. <laughs> Minuta ciszy.
Boże, jakiego ja mam zawodnika.
Oko. Bo. Co. Po co? Ej, jest to słowo, tak?
Po, nie, już po.
Koniec.
Ogólnie wymieniłeś słowo bez, że wymieniłeś, bo powiedział, że jest to słowo.
Kolano.
O matko.
8.
Ula.
10.
11.
12.
13.
14.
Korci. 15.
Pas.
Zawodnicy, którzy kiedykolwiek grali w Realu Madryt.
Ronaldo, Figo, Beckham, Courtois, Carvajal, Vasquez, Militao, Gareth Bale, Ronaldo zwykły, Tchouaméni, Camavinga, Güler, Asensio, ten, Zidane i
A, nie ma, nie ma!
Czemu nie wymieniłeś drugiego Asensio?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma!
Ale ja bym nie powiedział jeszcze.
Boże, ej, ja myślałem o momencie, jak on powiedział Asensio, takie, czemu nie gadasz drugiego Asensio?
Ej, ja bym poleciał pierwszy po składzie nowym. Ej, ja bym pierwszy poleciał po nowym składzie, potem po starym składzie, potem jakiś ten.
Kurde, była blisko, ale wiedziałem, że kurde możesz dać radę.
Ej.